Dzień dobry, witam Was na kolejnym spacerze z cyklu Gdańskie Miniatury. Jak zapewne wiecie, w tym roku mówimy sobie o bitwach i walkach i dzisiaj będziemy mówić o bitwach i walkach związanych z Oliwą, z klasztorem oliwskim, z archikatedrą. Archikatedra to dopiero od 1926 roku, dawniej był to kościół należący do zespołu cysterskiego. Cystersów dzisiaj tutaj nie ma, cystersi są również w Oliwie, ale w zupełnie innym kościele, w dawnym kościele poewangelickim przy ulicy Polanki. Początki Oliwy to rok 1186. Wtedy przybyli tutaj cystersi z Kołbacza na Pomorzu. Sprowadził ich tutaj książę Sambor. Jak to było? Mówi o tym legenda. Na wpół legendarny książę pomorski Subisław polował w okolicznych lasach, został ciężko ranny. Pierwszej pomocy udzielał mu mnich eremita mieszkający samotnie tutaj na tych terenach. Z jego rąk książę Subisław przyjął chrzest i kiedy leżał złożony gorączką, we śnie ukazała mu się Matka Boża na tle drzewka oliwnego. On przyrzekł Matce Bożej, że sprowadzi tutaj cystersów. Jemu się to nie udało, ale jak mówię, dokonał tego jego syn, Sambor I i w 1186 roku przybyli tutaj pierwsi cystersi.
Częścią Parku Oliwskiego jest tak zwana Droga do Wieczności. Są to dwa rzędy lip sadzone w ten sposób, by nie zadziałała prawo perspektywy. Im dalej, tym one są sadzone coraz dalej od siebie, po to, żeby te linie optycznie się nie zbiegały. Ja pamiętam jeszcze w latach 70., jak na samym końcu widać było morze, po którym pływały statki. Dlatego ten twór nosi nazwę Droga do Wieczności, bo ona tak biegła donikąd, w dal biegła. Natomiast za wami znajduje się taki korytarz, również z drzew lipowych. Tam pod lipami można przejść prawie bez kropli deszczu, jeżeli to jest tylko mrzawka. To nosi nazwę tak zwanego bindarza. Bindarz to jest właśnie tak sadzone drzewa lipowe, żeby utworzyły korytarz. Ale wróćmy do historii Oliwy. Tutaj mówiłam wam, że wielokrotnie była napadana przez różne wojska. Mówiliśmy o Prusach, mówiliśmy o Krzyżakach, ale nie tylko napady wojsk powodowały zniszczenia zabudowań klasztornych i kościelnych oliwskich, bo na przykład w 1350 roku ktoś wpadł na genialny pomysł, żeby wypalić sadzę w kominie. No i to spowodowało pożar całych zabudowań klasztornych, kościoła, spłonęły one. Później były pracowicie odbudowywane w latach właśnie 1350-1355 i wtedy kościół uzyskał tą bryłę, jaką ma dzisiaj. Początek wieku XV to również zarazy wybuchające tutaj nie tylko w Oliwie, ale również w Gdańsku. Tutaj w Oliwie były one szczególnie, szczególnie ciężkie. Wielu zakonników wtedy umierało. Od strony ulicy Opata Rybińskiego jest tak zwany dom bramny, dom zarazy. Tam chorych wszystkich zabierano z klasztoru po to, żeby nie zarażali się następni. A dzisiaj w dawnym domu bramnym, w tym domu zarazy, działa Stowarzyszenie Stara Oliwa, bardzo prężnie działające tutaj na rzecz tej dzielnicy. Wróćmy już do historii dalszej bitew i walk tutaj w Oliwie. Wiek XVII to wiek, kiedy Polska zmagała się z nawałą szwedzką. Rządzili wtedy tutaj u nas królowie z dynastii Wazów, Zygmunt III Waza, później Władysław IV Waza, później Jan Kazimierz. I były tam tarcia pomiędzy państwem polskim a Szwecją. Pierwsza wojna szwedzka to były lata 1626-1629, która została zakończona rozejmem zawartym w Sztumskiej Wsi w 1635 roku i ten rozejm był zawarty na kilkadziesiąt lat, miał się skończyć w 1661 roku, ale Szwedzi złamali go w 1655 roku i wtedy zaczął się potop szwedzki.
Natomiast teraz chcę jeszcze Wam pokazać jedną rzecz do obejrzenia. Tutaj zobaczcie, na ścianie kościoła nad tym witrażem jest przedstawiony herb oliwy. Tam jest gryf pomorski i tam jest również drzewko oliwne, na tle którego Matka Boża. To jest chyba najpiękniej przedstawiony herb oliwy. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do wysyłania odpowiedzi wszyscy razem na adres Instytutu Kultury Miejskiej. 25 odbędzie się finał naszych zabaw, także wtedy będą rozdzielane nagrody, bilety, zaproszenia. No i zapraszamy w przyszłym roku.